Podsumowania wydarzeń sportowych. Wyniki, tabele, wywiady. Obornickie Wiadomości Sportowe. Oglądajcie w kameralnej T V. Pomimo obostrzeń odbywają się mecze ligowe obornickich drużyn. Ze zmiennym szczęściem grają w drugiej lidze szczypiorniści obornickiej Sparty.
Byliśmy rzeczywiście dobrze wyszliśmy w mecz i byliśmy skoncentrowani. E, udało się wypracować pięciobramkową przewagę. Aczkolwiek w drugiej połowie e, wkradło się trochę nerwów. E, przeciwnik zmienił, zmienił bramkarza. Pozycję zdobywaliśmy do rzutów, ale niestety no, w błędny sposób ocenialiśmy to, w którym kierunku bramki rzucić. E, I niestety przeciwnik to wykorzystał, doprowadził najpierw, zmniejszył tą naszą przewagę dosyć mocno. W drugiej połowie, w końcówce zrobiło się nerwowo, bo przeciwnik wyszedł też na jedną bramkę prowadzenia.
Oborniczanie przed własną publicznością pokonali S P R Oleśnica dwadzieścia pięć do dwudziestu czterech, a tydzień później ulegli na wyjeździe S K P R Świdnica trzydzieści dwa do dwudziestu dwóch. W drugim spotkaniu bardzo słaba była pierwsza połowa, w której Sparta zdobyła tylko osiem bramek. Szczypiorniści z Obornik po czterech kolejkach mają na swoim koncie dwa zwycięstwa i dwie porażki.
Staramy się wprowadzać młodzież z dwa tysiące czwartego rocznika, dwa tysiące trzeciego już wprowadziliśmy w zeszłym roku. Oni gdzieś tam pomału wchodzą w tą grę. Coraz więcej ich widać na placu.
Przy wakacjach mieliśmy te treningi przedsezonowe. Trener nam powiedział, że mamy też przyjść na seniorów, zobaczyć jak to będzie. Mieliśmy jakieś spotkania z dietetykiem, mieliśmy spotkania, mieliśmy ważenie, mieliśmy różne badania. No i nadeszło też do tych treningów z seniorami, jakoś tam się zintegrowaliśmy z nimi.
Mamy też nadzieję, że to będzie wzmagało rywalizację pomiędzy zawodnikami, pomiędzy nimi w zespole. Taką zdrową rywalizację, bo ona jest potrzebna w, w każdym sporcie.
Później przyszły pierwsze sparingi, graliśmy z Nielbą, u siebie, u nich. No jakoś to wyszło, no i teraz zaczęły się pierwsze mecze ligowe. I, i myślę, że jako młodzi dajemy sobie radę.
Bardzo udanie w trzeciej lidze zadebiutował zespół szczypiornistek Gladiatora Oborniki, przywożąc wysokie zwycięstwo z Kcyni. Podopieczne trenera Michała Pietrzaka pokonały miejscowego Orlika aż czterdzieści jeden do dwudziestu dwóch.
Mecz z Kcynią no, należał bez wątpienia do nas, wygrało doświadczenie boiskowe.
Aktualna drużyna Gladiatora Oborniki składa się z szesnastu zawodniczek drużyny seniorskiej. Obecnie występujemy w trzeciej lidze kobiet, jest to Liga Wielkopolska, która, miejmy nadzieję, stworzy nam możliwość rywalizowania na późniejszym etapie na wyższych szczeblach rozgrywek.
Jeżeli chodzi o roczną działalność klubu, myślę, że wszystko rozwija się zgodnie z myślą. Seniorki powróciły.
Zespół seniorski został stworzony po to, żeby w perspektywie dwóch, trzech lat można go było zasilić zawodniczkami najstarszej grupy juniorskiej. Mamy nadzieję, że będziemy cieszyć naszą grą obornicką społeczność sympatyków piłki ręcznej. Będziemy dokładać wszelkich starań, żeby grać z meczu na mecz coraz lepiej.
Dwie porażki z rzędu odnotowali piłkarze nożni Sparty Oborniki. Podopieczni Piotra Kucharskiego przegrali wyjazdowe spotkanie w Łobeżnicy cztery zero, kończąc mecz w dziesiątkę, a tydzień później u siebie przegrali z liderem Huraganem Pobiedziska trzy do zera. Po dwunastu kolejkach spotkań oborniczanie z dorobkiem dziewiętnastu punktów zajmują ósme miejsce w tabeli piątej ligi.
W ostatniej kolejce rozgrywaliśmy bardzo trudne spotkanie. Do Objezierza przyjechała drużyna Huraganu Pobiedziska, to aktualny lider i chyba przede wszystkim główny kandydat do awansu do czwartej ligi. Spodziewaliśmy się bardzo trudnego spotkania, tak też było. Lider przeważał przez większość spotkania, strzelił w pierwszej połowie dwie bramki, dołożył trzecią w drugiej połowie. Nie oznacza to, że drużyna Sparty była bez szans. Mieliśmy swoje okazje, jednak obiektywnie należy powiedzieć, że Huragan w tym meczu był od nas lepszy. Kolejne spotkanie rozgrywamy z Orkanem Śmiłowo. To już w najbliższą sobotę udajemy się do Śmiłowa, gdzie mm, drużyna Orkanu w tabeli jest za nami, ale to o niczym nie świadczy. Musimy zagrać lepsze spotkanie niż z Huraganem i liczymy, że w weekend będziemy cieszyć się z kolejnego zwycięstwa, co da nam już dwadzieścia dwa punkty i bardzo dobre miejsce, miejmy nadzieję, w pierwszej piątce.
Słaby jak na razie początek sezonu mają grający w klasie okręgowej piłkarze nożni Orkanu Objezierze, którzy w dziesięciu kolejkach zgromadzili tylko trzy punkty i zajmują przedostatnie miejsce w tabeli. W ostatniej kolejce spotkań drużyna z Objezierza przegrała z L Z S Baborówko pięć do zera.
Mamy bardzo młodą drużynę. Sześciu, ośmiu zawodników doszło w wieku osiemnastu dwudziestu lat i ta drużyna potrzebuje czasu zgrania. Celem do, do końca jest rundy walka do ostatniej minuty o, o punkty i mimo fatalnej sytuacji drużyny w tabeli ta runda, jak i cały sezon jest do uratowania. Celem nadrzędnym będzie utrzymanie drużyny w lidze okręgowej.
Bardzo emocjonujące spotkanie w futsalu obejrzeli kibice w Obornikach, gdzie miejscowy K S Futsal zmierzył się z S Z S Dragon Bojano. Po bardzo zaciętym i szybkim pojedynku, w którym to dwoił i troił się bramkarz oborniczan, K S Futsal pokonał rywala z Bojana trzy do dwóch.
Bardzo dziękuję za daną mi szansę w wyjściowym, wyjściowym składzie na mecz w Bojano. Zagraliśmy bardzo fajny, fajny mecz, pomimo tego, że wróciłem po półtora roku przerwy, po dłuższej kontuzji kolana. Zacząłem spotkanie od fajnego wejścia i tak było do samego końca.
Fajnie zagraliśmy, zdobyliśmy trzy punkty.
Tydzień później podopieczni Mikołaja Witzbergera przegrali cztery do zera z liderem pierwszej ligi futsalu Legią Warszawa i była to ich pierwsza porażka w tym sezonie.
No, bardzo ciężki przeciwnik, gdzieś za wolno graliśmy, zbyt ospale. Trudniejsze mecze są wiadomo na wyjeździe, tak. Myślę, że do sezonu się dobrze przygotowaliśmy. Duża rotacja jest w składzie, no bo bazujemy na tym, kto jak wygląda w tygodniu treningowym przed meczem. Z tego wybieramy. Na razie wszyscy bardzo fajnie pracują.
Trzecie miejsce w tabeli A-klasy po dziewięciu kolejkach spotkań zajmują zawodnicy Rożnowi Rożnowo. Podopieczni Mariusza Szyszki zremisowali u siebie z L Z S Otorowo dwa do dwóch. Kolejne wiadomości już wkrótce. Podsumowania wydarzeń sportowych. Wyniki, tabele, wywiady. Obornickie Wiadomości Sportowe. Oglądajcie w kameralnej T V.